Co świadczy, o czym świadczy ta twarz? Jak myślicie, ten uśmiech na twarzy? <laughs> Tatuś dzisiaj, a dzisiaj co? Wtorek. Zaczyna urlop zdrowotny! Także <clears throat> nie będzie go, no dopiero będę, kurde, w piątek musiał być za tydzień. Ale coś tam chyba <clears throat> pomyślimy. <laughs> Także, no co? Jeszcze mnie nie przenieśli na ta halymba. Robią mi pod góreczka. Ale tatuś jeszcze ma asa i jokera w swojej talii kart. Miejmy nadzieję, że bardzo szybko się to rozstrzygnie. No i wyląduję na halymbie. A teraz jada do dōm na szybko po ôdzywka, po ône, kurde, jedźcie geje, po ône, po ubranie na siłownia, po sprzynt i ciulōmy, ciulōmy. Au! A co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Śnieg sypie, kuba. Idą święta. Idą święta. Nie ma lekko. Robimy szybki trening, żeby w końcu wrzucić materiał, bo troszkę mi tam brakowało. Zobaczymy, no, jak to będzie wyglądać dzisiaj. Czuję się na siłach, ale nie wziąłem Warriora. W sobotę, czyli jutro, będę w Żorach. Także mam nadzieję, że tam się z kimś chycę. Chcę troszkę też poczuć tych zawodów, bo nie ukrywam, że w tym będę chciał się skupić. Będę chciał te 200 wydupcyć w najniższej wadze, czyli około 100 kilo, myślę. Będę musiał też na pewno wprowadzić elementy cardio. Nie, że bieżnia ani tego, bo to jest... Ale na pewno jakieś ćwiczenia w stylu swingi i inne pierdoły. A jak będzie, to się okaże. Pewnie nie będę tego robił. <laughs> Ale no jest chęć, no bo muszę utrzymywać tę wagę, żeby tam się bardzo nie zalać, żeby tego serca nie obciążać, bo nie ukrywam, że jak się pokazuje 107, 108 kilo, to te serce tak przy dużym, ogromnym wysiłku powyżej 20 koła inaczej pracuje. Czuję, że odbije serce normalnie, ale tak czuję wewnętrznie, że inaczej to pracuje. Inny jest, jakby to wam powiedzieć, inne jest to bicie takie przyspieszone, ale takie, że się tłamsi to w środku i to mnie troszkę przeraża. Dlatego te 105 kilo utrzymuję poniżej, więcej wody piję i tak dalej, żeby rzeczywiście tam wszystko się zgadzało. Docelowo chcę te 5 kilo schudnąć, <clears throat> no i dorzucić do wyciskania.
No, ładnie, ładnie. 130 na 8 bez pauzōm. Więc koło 165 myślę, że RAF jest. Na one, na dwa, może 170. Oczywiście tego nie będę sprawdzał, bo często trenuję górę. Zbyt często. I ogólnie przy 110 myślałem, że to jest za ciężkie, ale ostatnio sobie powtarzam dany ciężar dwa razy i jest dużo lepiej. No, jadymy, jadymy. No, dodatkowo tak ode mnie, 18 grudnia w Nowym Sączu będą zawody w wyciskaniu sztangi leżąc, będzie tam też Monster. No, będę na dniach jechał do Sebiksa, żeby mi ogarnął plan pod wyciskanie. Czy to RAF, czy to Monster, zobaczymy. W tym będę chciał się spróbować. Teraz się nie wyrobiłem, bo wiadomo, za dużo było na głowie. Czy to z Marcelem i ogólnie takich osobistych spraw, że bardzo mi to głowę zaprzątało. Dalej ta głowa jest tam, a nie, tam nie, a tam, gdzie nie powinna, ale jest już lepiej, więc będę chciał się przygotować, na pewno tam będę, więc zapraszam wszystkich, którzy chcieliby się spróbować, chcieliby się spotkać, to będę w tym Nowym Sączu na pewno. Także yo, yo, a jŏ dalej coś pōmpujã i to będzie tyle na dzisiaj.